Earth SMP. To tutaj gracze zostają królami i tworzą swoje królestwa. Postanowiłem, że dołączę na craftcube.pl i postaram się zostać władcą całego świata. Jednak jak to zrobię? Będę musiał podporządkować sobie największe królestwa. A jedynym sposobem, żeby to zrobić, to zdominowanie ich. Teraz pewnie zadajcie sobie pytanie, jak to zrobię, będąc totalnie sam. Ja też nie mam pojęcia. Moim jedynym ratunkiem jest nocna skrzynia. Dzięki niej zdobędę najlepsze przedmioty na serwerze oraz będę w stanie zagrozić każdemu. Jednak nie będzie to wcale takie proste, ponieważ klucz do niej wytwarza się z 64 nocnych odłamków, a zdobycie ich jest naprawdę bardzo trudne. Czy uda mi się je zdobyć? Oglądajcie ten film do końca, żeby się tego przekonać. Oraz zostawcie lajka i zasubskrybujcie mój kanał, a ja rozdam wam 100 zł do ładowania na craftcube.pl. To poczekajcie, bo mam bardzo ważną informację. Otworzyłem swój hosting serwerów Minecraft, czyli cloudly.gg, gdzie serwery są naprawdę bardzo tanie, a z kodem, który dostępny jest na Discordzie, otrzymacie minus 10% zniżki na wszystkie usługi. Już teraz wejdźcie na cloudly.gg i obczajcie to, bo naprawdę polecam i warto. No dobra, ale najpierw zmieniłem swój nick, ponieważ na trybie Earth SMP każdy ma dostęp do mapy świata, gdzie widać dosłownie każdego gracza, a na nicku ZenciaK od razu każdy by się na mnie rzucił. Dołączyłem na serwer i wybrałem tryb Earth SMP. No i to tutaj zaczęła się moja przygoda. Dobra, nie będę ukrywał, mamy bardzo przerąbane, ponieważ muszę zdobyć nocne odłamki. Nocne odłamki można zdobyć na dwa sposoby. Drobią one z kamienia graczy i mobów po godzinie 18 do 21. A drugim sposobem jest wymiana wojskowych odłamków, które dropią praktycznie cały czas. Je natomiast można zdobyć również z kamienia graczy i mobów i to o każdej godzinie oraz wymienić 100 tysięcy dolarów na losowanie ich. Dobra, moi drodzy, możesz wylosować odłamki w ilości od 1 do 10, koszt losowania to 100 tysięcy dolarów. Skąd ja mam tyle kasy wziąć? Patrzcie to, gdy to sobie ogarniemy sobie te odłamki wojskowe, to można je wymienić o w tym miejscu, wymienić odłamki. No dwa staki wojskowych odłamków to są 32. Czyli potrzebowałbym 4 staki wojskowych, żeby dopiero otworzyć jedną tą skrzynię. To jest kurde tak przerąbane, że masakra. Jednak tym będę się martwił trochę później, ponieważ na początku postanowiłem, że muszę znaleźć bezpieczne miejsce. Więc wszedłem na mapę świata i zobaczyłem, gdzie jest najmniej osób. Dobra, no najmniej jest... Kurde, ciężko stwierdzić, że tutaj jest najwięcej. Ameryka Południowa, no ciężko. Tu jest dosyć mało. Dobra, więc przeteleportujemy się do Afryki. No i tutaj podobno jest najmniej osób. Okej, no jak widzicie, jestem dosłownie w tym miejscu, wokół mnie jest bardzo mało graczy, więc bardzo fajnie. Myślę, że mogę się czuć tu bezpiecznie. Weźmy sobie od razu pracę. Pracę górnik, jak najbardziej, odblokujmy ją sobie. Będziemy zarabiać pieniądze dosłownie za to, że będziemy kopać surowce, więc no lecę po prostu zebrać jakiekolwiek podstawowe przedmioty. Ty, co jest? Nocny odłamek mi dropnął. Ja pierdzielę, jaki w ogóle fart. Ej, drugi, drugi, dobra, ty, jak to dropi, ty, naprawdę jest zarąbisty drop tego. Dobra, jest możliwość, że dam radę je nazbierać. Dobra, ogólnie kopię sobie powoli jakiekolwiek surowce i przypomniało mi się, że jest w ogóle coś takiego jak ukośnik zadania i warto to sobie też ogarnąć. Wykopię, rozpocznijmy sobie to. No i to jest bardzo fajne, bo kurde, jednak zakopanie dosłownie stone'a będziemy zdobywać hajs. Okej, generalnie przeglądam sobie rynek i patrzę, ile mniej więcej kosztuje taki jeden nocny odłamek i Widzę, że tak 15 tysięcy, 20 nawet. No nie jest to proste na pewno, że to zdobyć, no ale postaram się. Następnie skraftowałem podstawowego seta oraz wyruszyłem w podróż, żeby znaleźć jakichkolwiek sojuszników. Ogólnie to obok mnie są ludzie i widzę, że tutaj mamy własne królestwo. Nie wiem przypadkiem, czy to nie jest pacyfistyczne, ale okej, odwiedzimy ich, zobaczymy, co się stanie. Ogólnie powoli się do nich zbliżam. Zastanawiam, czy na pewno są mi potrzebni akurat oni jako sojusz. Mam jeszcze pewną ofertę, ale tego dowiecie się trochę później. A w końcu z graczy również lecą odłamki, więc w sumie może warto ich będzie po prostu zabić. Dobra, jestem przy ich bazie. Polako, dobra, to oni. Nie wiem, czy to jest pacyfistyczne, czy nie. Możliwe, że tak, no oni nie są pacyfistyczni, kurde, no lipa. Czyli takim nic nie mogę zrobić. Oni są po prostu mili, mili ziomkowie. Cześć, dasz coś na start? <laughs> Chyba ma we mnie wyrąbane. Nie daję nic. No i git, mamy pierwszych wrogów. <laughs> No nic, na razie może nie jestem władcą świata, ale ja tutaj wrócę, jakby co. A więc tak, dostałem ofertę od Świętego Przymierza, które było naprawdę duże. Postanowiłem, że muszę znaleźć sojuszników, jednak przed tym poszedłem na spawna i odebrałem klucze, żeby mieć jakiekolwiek chociaż lepsze itemy. Dobra, oczywiście tak, nagroda za Discorda trzeba odebrać. Discord.gg/craft, wbijajcie. Dobra, jeden klucz mamy, jeszcze ukośnik daily, tylko to mogę dopiero po 30 minut grania, więc na to jeszcze chwilę poczekamy. Epicka skrzynia, błagam, daj coś fajnego. <laughs> Lapis mi dało, nie mogę. Mój drop nie był za dobry, jednak Święte Przymierze było tak duże, więc i tak za bardzo nie miałem dużych szans. Nawet jakby dropnęło mi coś naprawdę mocnego. Dobra, tepam się, widzowie, do Azji. No i stąd wyruszymy. Dobra, moi drodzy, ja już jestem praktycznie... O, <laughs> no już jestem u nich. Ja jestem ciekawy, co się wydarzy, czy mnie będą bić, czy nie. O kurde, no tu jest, widzowie, grubo, nie? No tu będzie jakiś gruby, gruby projekt z tego, co widzę. Mają mnie podobno nie zabijać. Nie wiem, czy na pewno mnie nie zabiją, ale liczę na to, że nie. O nie, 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 dobra, dobra, ej, bratku, bratku, spokojnie. To chyba jeden z nich, <laughs> więc okej. Siema, ty nowy? <laughs> Chciałbym dołączyć... O nie, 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 nie! Biją mnie już, nie, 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 spokojnie. Chciałbym dołączyć do nacji. O ja pierdzielę, dobra, oni na start mi rzucają już seta dowalonego. Dobra, to jest życie właśnie, o to mi chodziło. Ja muszę zakładać ten, okej, czekaj, lider wbije. Dobra, czy mnie dodadzą. W międzyczasie założyłem własne królestwo, a nazwałem je Sigma. Widzowie, Sigma przez 4, niech będzie. Nie wiem, agresywne daję, no wiadomo, że tak, jestem tutaj agresorem. Siema panowie, ja tutaj ten, chciałem dołączyć do nacji. <laughs> Ty, wojskowo domek znowu, ja pierdzielę, ile już tego mam. Dobra, właśnie idę gadać z przedstawicielem od nich. Nie wiem, co się wydarzy. No witam, witam.
No siema. Siema.
No chcę dołączyć tutaj do nacji, została mi zaproponowana taka oferta, żebyśmy jakoś sobie żyli.
No, no, no.
Potrzebuję pomocników, żeby mi, no sojuszników zwyczajnie.
Okej, dobra. No to poczekaj, lider zaraz wbije. Ja im zaraz powiem, żeby cię nie bili.
No, no.
No i cię ugościmy jakoś.
Dobra, bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę.
Łabrefy jakieś tutaj masz.
Dzięki, dzięki, bo właściwie potrzebuję jakiejś temy, ale no dobra.
No spoko, ja ci skromnie przeleję trochę. Skromne 50 tysięcy.
O, 50 tysięcy, dobra, to dużo, serio. Dzięki.
Nie no, spoko. To jak coś, to ja ci dam na Discorda.
Ja głównie, wiesz co, zbieram nocne odłamki w ogóle, ale nie wiem, czy mi się to uda.
No powinno ci się udać.
Jak macie jakieś, to możecie zarzucić.
Spoko, dobra. Ja tam mam jakieś ci rzucę. Ja mam dwa tu akurat.
O, dzięki.
Weź. Jakby cię bili czy coś, no to po prostu Napij coś.
Jasne, dobra, czyli mam waszą ochronę w razie co. Dobra, czyli dzięki.
No spoko, spoko.
Ja pierdzielę, to jest grube, nie? Dobra, widzowie, mam ochronę od nich, więc to na pewno mi bardzo dużo da. Dzięki bardzo, panowie. No nic, zostałem sobie tutaj set home'a zwyczajnie, no i zawijam chyba po prostu, żeby zebrać jak najwięcej odłamków. O, dobra, ty. Dołączyłem właśnie w tym momencie do świętego przymierza, donacji. Ja pierdzielę, no giga szefowsko, widzowie. A przy okazji wyruszyłem na polowanie na graczy, żeby zdobyć jak najwięcej odłamków. Dobra, ty, akurat przy mnie jest gracz. Palionowy szef jeszcze! Dobra, zabijam go. Błagam, tylko daj mi. No nie, no i nie dał. Nie, no nie oddają ci gracz, lepiej kopać chyba po prostu. Jednak czym? Miałem kill of efficiency 4, więc musiałem zrobić najlepszy kill lub dropnąć ten ze skrzynki, czyli wojskowy kill of efficiency 10. Jednak nie miałem w ogóle odłamków. Coraz bardziej martwiłem się, że nie uda mi się zdobyć żadnego przedmiotu z nocnej skrzyni. Jednak mój sojusz z CWT naprawdę mi dużo dał. Zresztą sami zobaczcie. O, wojskowy kill off, no dzięki bardzo. Oddam ci go oczywiście.
O.
Na razie go potrzebuję do celów, bo jest jeszcze młoda godzina, ten. Dobra, jak wygląda baza?
Mhm.
Dawaj, pokaż.
No to dobra. No to tak, ogólnie my tylko mamy drogi na razie.
No to to widziałem, a podziemia?
Podziemie to tylko tam, mogę ci pokazać zarabiarkę i jedną z jako 10.
Dobra, czajam to.
No to tutaj, chodź, widzisz, tu jest baza ten, podziemna ogólnie, ona jeszcze w budowie jest.
W razie co, to ten, to będziecie bronić.
No, będziemy. Tutaj farmy. Dobra, to taki do mnie ci pokażę taką jedną z lepszych zarabiarek naszych. Wyślij TP Enigma to już 2. Tylko nie zgin jak coś i ten.
O, dzięki! Nocne odłamki, nocne odłamki, nocne odłamki, nocne.
Nie ma. Sorry za kolegę.
Ej, ukradł mi, ukradł mi! Dobra, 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 nocne odłamki. O kurde, ile ich?
No my akurat biedni jesteśmy. Chodź, pokażę ci tutaj ten.
Dobra.
Shiftuj sobie i zobacz, jak to wygląda tutaj.
Czekaj, czekaj, kitram. No widzę, widzę. Ja pierdzielę, no to niezła zarabiarka.
Że my tu mamy ogólnie tak farmimy kasę.
No widzę właśnie.
Staramy się jakby zarobić legitnie.
Dobra, dzięki za oprowadzenie, jak coś to jesteśmy w kontakcie. Z tymi przedmiotami poszedłem kopać i zdobywać odłamki, ponieważ to był najłatwiejszy sposób na zdobywanie ich. Dobra, nie ma co, lecimy zwyczajnie tu. Kurde, dostałem ich naprawdę dużo i tak, więc mega dzięki. Ale potrzebuję ich o wiele jeszcze więcej, więc no liczę na to, że mi po prostu nagle wyleci tyle tego, że będę gigaszefem. I miałem rację, ponieważ po krótkim czasie miałem już ich naprawdę bardzo dużo. Ogólnie jeszcze kopię z moim pomocnikiem, który też mi rzuca te odłamki cały czas. No i mam już ich trochę, bo mam 42 wojskowych i 20 nocnych. W zasadzie to chyba... No jeszcze nie mogę otworzyć skrzyni, ale zaraz będę mógł. Ogólnie zebrała się tu niezła ekipka, która kopie również ze mną odłamki, więc możliwe, że szybko je nawet uzbieramy. Dobra, moi drodzy, minęło trochę czasu. No ja aktualnie mam tyle odłamków. No jest to naprawdę, wydaje mi się, bardzo dużo. Wydaję dosłownie wszystko na to, żeby w tym momencie otworzyć tą skrzynię. No jestem ciekawy, co z tego wyjdzie tak naprawdę. Boże, tylko jedną skrzynię będę miał z tego, naprawdę? Ja pierdzielę, ale grubo, nie? Dobra, no drugą jeszcze dam radę otworzyć. Dobra, let's go, dawaj mi to. Otwórz z animacją, niech będzie, niech pójdzie to. Chcę wam strasznie pokazać, jak to wszystko będzie wyglądało i dostanę talizman O, jednak nie. Nocne buty, jednak nie. Co to dostanę? Okej, dostałem nocny napierśnik, no to jest mocny przedmiot. Moi drodzy, no nie dam rady dzisiaj nazbierać na to. Jednak wydam moje pieniądze, co mam w portfelu, właśnie na te odłamki, z tego względu, że chcę wam pokazać, jak bardzo będę mógł wtedy dominować po prostu serwer. I czy rzeczywiście będę mógł. To jest jakby test już tego, jakby trochę zmieniamy, bo naprawdę, no ciężko mi to nazbierać dzisiaj, a zaraz się kończy czas. Więc niestety muszę was przeprosić, ale postanowiłem, że zakupię klucze do nocnej skrzyni, żeby sprawdzić, jak to wszystko wyjdzie. Dobra, nie ma co, ja to po prostu otwieram. Otwórz bez animacji. Talizman siły, mega dowalony przedmiot. Anielskie buty, no jestem też ich ciekawy. Zaraz wszystko sobie posprawdzamy oczywiście. 32 odłamki akurat, no super. Okej, nocny hełm, napierśnik już mamy, nocne odłamki, nocne nogawki, talizman szybkości, hełm, miecz. Moi drodzy, aktualnie wydropiłem całego seta z miecz, mam wszystko z tej skrzyni. W sumie to mało tych kluczy tak naprawdę otworzyłem. Myślałem, że więcej tego będzie. Talizman siły, talizman szybkości, nawet nie wiem, jak to działa. Uwaga, używam. O kurde, użyło mi wszystkie. No to głupio wyszło, chyba mi skliknąłem. Okej, on mi daje speeda i to mi daje siłę 3. Dobra, ja jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Widzowie, losowy teleport i w tym momencie możemy pójść zaatakować jakieś państwo. Sklep z militarią. Chciałem kupić jakiś czołg. Dobra, mam trochę pieniędzy. Kupuję czołg, oczywiście, że tak. Sklep z militarią i jakiś pocisk chociaż. Dobra, kilka pocisków, zawsze spoko. No i co? <laughs> Idę atakować, zobaczymy, co z tego wyjdzie. W międzyczasie, gdy CWT szukało naszej pierwszej ofiary, którą będę mógł zdominować, poszedłem łowić na łowisku. Dobra, widzowie, ja mam wyrąbane. Już nie potrzebuję tych odłamków, weźcie sobie. O, kup wędkę, ja sobie kupuję wędkę w tym momencie. Na łowisku, cyk. No i łowimy, ja mam luz, stary. O, ryba, jaką tu dostałem? Bluefisha dostałem, widzowie. 4 cm ma, no nieźle. Dobra, sprzedaję ją, widzowie. Za dużo nie zarobiłem. I nagle zaczęła się wojna.
Poczekaj chwilę, postaw je sobie tutaj, na tych, ulepszaj je na maksa i załaduj.
Dobra. Dobra, widzowie, właśnie podbijamy królestwo. Muszę zabić tego mistrza, żeby podbić jego teren. Używam do tego talizmana siły. Dobra, i okej, jeżeli zabiję go, to będę gigaszefem. To są wieżyczki, nauczyli mnie widzowie, jak podbijać w ogóle, jak to robić tak najlepiej. Jest to naprawdę grube. Dobra, widzowie, u góry macie życie tego mistrza i w tym momencie ostatni hit, let's go. Proszę bardzo. W tym momencie ten chunk, który był tamtego królestwa, jest w tym momencie mój. No jest to mocne, nie? Pytanie, czy ja mogę w tym momencie strzelić w ogóle i rozwalić. Ja bym tutaj chętnie to wbił. O kurde, mogę tutaj skrzynki, skrzynki. Nie no, dominacja tego królestwa, no nie ma co. Tutaj mieli trapa, no ale generalnie chyba nic ciekawego w tym królestwie nie ma. No nie wiem, czy się opłaca je zajmować. Oj, tam są na dole, dobra, bardzo się opłaca zajmować. Jest! Co to jest za typ? Co to jest za typ? Co jest? Co jest? Ty, ucieka mi, ucieka mi! Dobra, walę go. Biję się z nim do końca. Fuck. Dobra, dobra, chodź tu. Widzowie, zobaczmy, czy set i ten miecz to jest to właśnie, czego potrzebowałem. Dobra, widzowie, powinienem go zabić. Albo go nie zabiję, bo się... O, czemu ich tu jest tyle? Ja pierdzielę, nic nie widzę. Dobra, widzowie, dominacja. 7 HP, 3. No błagam, zostawcie mi go. Dobra, możesz się poddać, bratku.
Ty, on mi ucieka. Ty, on mi uciekł. Nie no, co jest? Co to jest? Cała ekipa A, dobra. Nie no, nie wierzę, nie? Ta, tego ziomka, którego biłem, to okazało się, że jest to sojusznik w naszej nacji, <laughs> więc biłem naszego. A te państwo, które widzicie przede mną, całe zajęliśmy i zostaliśmy jego władcami. A właściwie to ja. Wbijajcie na craftcube.pl, wbijajcie na tryb EARTH SMP, bo naprawdę warto. I spróbujcie sami zdobyć taki set oraz miecz. To na pewno zdominujecie serwer.